Cześć, słuchajcie, rozsiadłem się wygodnie i słucham sobie alternatywnej muzy, a dokładnie młodych artystów, którzy pokazują, że podążają swoją ścieżką i absolutnie nie są zainteresowani kopiowaniem nikogo ani niczego. Pierwsza to Juno Willow, dziewczyna, która przede wszystkim postawiła na swój styl, jak już wspomniałem. Tworzy muzykę, która ma w sobie dużo syntów, dużo dźwięków z takiego elektronicznego podwórka, ale też i słyszymy tam rzeczy, które myślę, że spodobają się wielbicielom takiej klasycznej muzyki rockowej. Jak słyszycie, dźwięki fajnie pomieszane, a sama muzyka bardzo, moim zdaniem, nostalgiczna, hipnotyczna i taka, która przede wszystkim, chyba tak powiem, mocno uderza w emocjonalną sferę słuchacza. Drugi muzyk to Franio Mucha i powiem, i dla mnie osobiście jest to w ogóle petarda, zwłaszcza jeżeli mówimy o jego ostatnim albumie Fanga, który nagrał sam w całości, budując sobie też do tego swoje własne studio. To jest taki klimat, powiem wam, w dużym, dużym uproszczeniu, oscylujący wokół takich brzmień postpunkowych, ale Franio to zrobił po prostu w taki sposób, który już na tej płycie scharakteryzował jego styl, jego emocjonalność i przede wszystkim pokazał talent do robienia znakomitej muzy i pisania świetnych tekstów. Dwójka tych artystów wystąpi już teraz 5 kwietnia w warszawskim klubie Chmury, więc zaglądajcie na Tomek nadaje. Ja już tam wrzuciłem taką zajawkę, którą udostępniłem od organizatora tego koncertu. I powiem Wam, ja uważam, że warto posłuchać tych młodych ludzi, warto przyjść na koncert i przede wszystkim oni wyznaczają moim zdaniem nową drogę na alternatywnej scenie i mam nadzieję, że takich muzyków jak oni będzie więcej, a im życzę wszystkiego najlepszego i trzymam kciuki. Pozdrawiam Was.